Przede wszystkim bardzo ważna jest aktywność, bo jeżeli mówimy o e, fizyczna, bo jeżeli mówimy o filarach naszego zdrowia, to mamy właśnie oddech, mamy postawę, mamy, mamy tą aktywność fizyczną, mamy zdrowe żywienie i e, to jest nasz, ten, to jest jakby to są filary naszego dobrego funkcjonowania. Jeżeli mówimy w czasach pandemii, jest to szczególnie ważne, e, dlatego że więcej czasu spędzamy w domach, e, więcej czasu spędzamy przed komputerami. Ta nasza praca wygląda zupełnie inaczej, bo nawet jeżeli była ona przed komputerami, ale nie była stacjonarna, to do, z domu się wyjeżdżało i jakiś element dnia się jakiś był. A dzisiaj powiedzmy, że następuje też taki moment, w którym nawet następuje taki zastój, że nie zawsze się pomalujemy, nawet w przypadku kobiet nie zawsze znam przypadki osób, które pracują i nie wyjdą z piżam przez cały dzień. Więc rzeczywiście bardzo ważne jest to, żeby zmotywować do tej aktywności fizycznej. Bardzo ważne jest to, żeby zmotywować do wyznaczania sobie kolejnego celu. Bardzo ważne jest to, żeby pokazywać, jak sport łączy się z, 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 z dziedziną, jaką jest życie, bo sport też jest częścią naszego życia. My patrzymy na sport bardzo często poprzez, poprzez pryzmat tylko rezultatu sportowego, czyli sukcesu, który obserwujemy w telewizji, bijemy brawo, cieszymy się, podnoszą się nasze, nasze własne ego, bo, bo, bo my tak, bo my Polacy. Natomiast nie myślimy o sporcie pod, pod względem nas samych. Tylko dwadzieścia procent naszej populacji naszego kraju uprawia aktywność sportową. To jest bardzo mało. I tak naprawdę powinnyśmy dzisiaj w czasach pandemii pomyśleć nie tylko o aktywności sportowej dla naszego zdrowia, ale także do powrotu do aktywności fizycznej po pandemii też, też spokojnie i sta-, stabilnie, tak? Małymi kroczkami do przodu. Żadna z mistrzyń, która dzisiaj bierze udział w projekcie, tak samo, tak samo ja, nie zdobyliśmy mistrzostwa z dnia na dzień. To jest konsekwencja godzin, tygodni pracy i bardzo ważne jest to, żeby sport uprawiać z głową, nie uprawiać na, na, na hura. My dzisiaj mówimy i ja w projekcie Śniadanie Mistrzyń Sport jest kobietą chcę podkreślić, że aktywność fizyczna, e, motywacja, cel jest drogą do realizacji marzeń. Ja nie mówię, że każdy ma być dzisiaj sportowcem, nie. Każdy ma być zdrowym człowiekiem, ma być mistrzem życia, bo takie jest hasło przewodnie Fundacji Otylii Jędrzejczak. Zostań mistrzem życia. Więc róbmy, starajmy się aktywniej spędzać czas dla siebie, dla naszych dzieci, dlatego żebyśmy my się lepiej czuli. W zdrowym ciele zdrowy duch, aktywność fizyczna to lepsze akty-, to także lepsze samopoczucie psychiczne. Dbajmy o siebie w kontekście naszych dzieci. Jednym z mm, pozytywnych rzeczy, którą się w sporcie uczymy, to jest pie-, wzbijanie się po drabince, czyli do drabinkę do wielkiego sukcesu. Dla mnie dwa tysiące czwarty rok, czyli złoty medal Igrzysk Olimpijskich i nie ukrywam, że ko-, poranek rano to było poczucie, yy, oj, uda-, na-, nawet nie udało się, zrobiłam to, zrobiłam to, zdobyłam złoty medal, ale n-, Tego chyba też mnie nauczył sport, że nigdy to nie była taka myśl, to już koniec. Tylko to była myśl, to, to dopiero początek. Czyli tak naprawdę najtrudniej jest utrzymać się na, na, na podium, najtrudniej jest się utrzymać na tym najwyższym szczebelku drabiny, żeby z niej nie spaść, a spaść jest bardzo łatwo, więc tutaj już zaczęły wchodzić w grę naprawdę rzeczy, których się uczyłam wcześniej, ale których dopiero też zaczęłam się, zaczynałam się uczyć. Regeneracja w dążeniu, jakby równowaga w dążeniu do celu, regeneracja w ciągu dnia, tutaj cel nowy wyznaczony, umiejętność pokonywania przeszkód. To wszystko, czego uczyłam się przez dziesięć lat, zanim zdobyłam medal, dzisiaj nabierało jeszcze jednej większej wartości, bo dzisiaj, wtedy, wtedy, że tak powiem, celem innych było bicie mistrza, bo ja dążyłam do tego, żeby być tym mistrzem. Więc dla mnie celem było nie spaść z drabiny i, i presja, która się wywoży, wy, wy, utworzyła też zewnętrzna, było, była dla mnie nauka pracy nad presją zewnętrzną. Dlatego myślę, że nie ma lepszej dziedziny życia jak sport, która uczy wejścia w sytuacje życiowe, z którymi możemy sobie potencjalnie nie poradzić, bo właśnie te sytuacje, które uczą nas sport, uczą nas determinacji, konsekwencji właśnie w życiu codziennym, więc i, i pokonywania przeszkód. Dlatego powiem szczerze, że jeżeli miałabym kiedykolwiek w życiu wybrać jeszcze raz ciężką, bo nie powiem, że łatwą, ciężką drogę sportu, to pewnie bym ją wybrała, ale jeżeli miała powiedzieć, czy moje dzieci będą uprawiały sport, to aktywnie tak, będą aktywne. Czy będą zawodowymi sportowcami, to będzie ich decyzja. Ja myślę, że bardzo ważne jest to, że w sporcie nas uczy to, że cały czas mamy cel, tak? I, i tak jak w sporcie to spełnienie następowało już po zakończeniu kariery sportowej, kiedy wyniki wszystkie człowiek zaczął obserwować, usiadł, powiedział, ok, to osiągnęłam, to zrobiłam, w tym byłam najlepsza dzisiaj dalej. To mistrzostwo życiowe też cały czas się uczymy. Ja mam zasadę życiową taką, że każdy człowiek mnie czegoś uczy, każda sytuacja mnie do czego, w czymś rozwija. Jakby nie stoję w miejscu, bo też nie przepadam za strefą komfortu, w której można czuć się bezpiecznie, natomiast nic się nie zmienia. A to, co jest w życiu jedn-, może w życiu pewne, to jest zmienna, do której trzeba się bardzo często dostosować. Nawet dzisiaj pandemia nas uczy do zmiany. Dzisiaj projekt, który normalnie robilibyśmy stacjonarnie i siedzieli w grupie dwustu kobiet, robimy online, więc ja gdzieś tam wiem, że tej zmiany musimy się nauczyć i jej funkcjonować, dlatego chyba mistrzem życia powiem, że jestem w stu procentach, kiedy będę na bujanym fotelu, kiedy będę może wydawała swoje ostatnie tchnienie, to źle brzmi, ale wtedy będę stuprocentowym mistrzem życia.